Skaute Europy.
Scout por Europa.
Skauti Europy.
Escuteiros da Europa.
Skauci Europy.
Skauty z Europy.
Scouts of Europe.
Skaute Europy.
Les Scouts en Europe.
Puszcza, puszcza, kraina baśni i wymarzonych snów. Gdy nad nami chylą się drzewa, aby zaszumieć znów. Hej, a szumi cały bór, a my za nim wtór. Chylimy kornie głowy, niech do taktu huczą nam sowy i cały leśny dwór. Hej, a szumi cały bór, a my za nim wtór. Chylimy kornie głowy, niech do taktu huczą nam sowy i cały leśny dwór. Dębie stary, niech twe konary wciąż się nad nami gną. Dzieci twoje zawsze ci wierne, otocz opieką swą. Hej, a w życiu trud i znój, święty symbol twój, chylimy kornie głowy, niech do taktu huczą nam sowy i cały leśny dwór. Wodzu, chwała Tobie, cześć, czynów Twoich wieść, dalekie będą kraje, łuki, graby i dęby stare, o Tobie pamięć nieść.
To są harce majowe tego roku, dwa tysiące jedenastego. Ogólnie tu przyjechaliśmy, nie wiedzieliśmy właściwie, o co chodzi, po co. No i przy, przyniesiono nas tutaj. No i tutaj zaczęliśmy rozkładać namioty. Wiedzieliśmy z góry, że będzie zła pogoda, tak mówiły prognozy. Ale na szczęście prognozy jak zwykle to bywa się myliły. I pogoda jest bardzo dobra, tylko raz się zdarzyło, że padało w nocy, ale to też nikogo nie zraziło. Kiedy zaczęło padać, od razu tuż jak już lekko ustawało, od razu wszyscy wyszli, zaczęliśmy śpiewać, każdy przy swoim namiocie i zaczęliśmy śpiewać różne fajne piosenki, co bardzo poprawiło nam nastroje.
Teraz jesteśmy zabezpieczeni na wypadek deszczu, bo już się zdarzyło, że musieliśmy jeść w deszczu. Ale wtedy nas uratowały czołgi. Bo ponieważ fabuła jest tutaj bitwa Monte Cassino, robiliśmy swoje czołgi z różnych rzeczy, z czego tylko się dało. I jedliśmy, tak to się działo, w naszej konstrukcji czołgu. Teraz już mamy profesjonalne zadaszenie między drzewami, chroni nas i także jesteśmy zabezpieczeni. Tu koledzy już szykują kolejny ob- obiad, kolację kolejną. Wszyscy jesteśmy dzisiaj głodni po długiej pielgrzymce i dostaniemy dzisiaj do jedzenia coś wyjątkowego, dużo mięsa przede wszystkim. No my jesteśmy tu najliczniejszym zastępem, także my mamy no, większe racje, w końcu nas jest dziewięciu. I przysługują nam takie specjalne prawa.
Jeszcze nie mamy takich fajnych namiotów, jak tu wszyscy tutaj mają, takie duże. Mamy takie mniejsze, ale to nam zupełnie wystarcza. Dzielimy trzy namioty, jest to podzielone. Ja akurat mieszkam z kucharzem, także nie za dużo mam miejsca w przedsionku na własne rzeczy, bo głównie jest to kuchnia. Yy, tu mamy, o, na przykład maszt, też tutaj pracowałem przy konstrukcji. Powiewają tu cztery chorągwie, które są wieszane, kiedy są ważne uroczystości. Mamy tutaj taką beczkę z ala bieżącą wodą. No jak trzeba się kąpać, to podgrzewamy wodę w, w misce, wlewamy tam do takiej walni i jest ciepła woda. Ogólnie jest tutaj bardzo wesoło cały czas, nikt się nie nudzi przede wszystkim. Nawet jak ktoś zaczyna, to od razu słyszymy gwizdek i dostajemy nowe zadanie.
Teraz jest najluźniejszy czas, bo mamy tutaj przy-, czas przygotowania obiadu tak zwany. Ten, tutaj koledzy czekają na sąd honorowy, ja wprawdzie też. Bardzo się cieszymy yy, z pogody głównie, bo to jest dla nas taka miła niespodzianka, bo było mówione, jak tu będzie strasznie, jakie tu będą przymrozki w nocy. Ale noce naprawdę są bardzo ciepłe, nie trzeba się w ogóle przykrywać żadnymi kocami. Ja też podostawałem koce, koce. Też mamy wszyscy po kocach i to trzeba było gdzieś znowu upchnąć, bo się okazało, że to jest bardzo ciepło. Także i w ogóle bardzo się cieszymy z okolicy, bardzo ładna okolica, słonecznie, jest tutaj dużo zieleni, takie odbicie od tego miastowo-wiejskiego klimatu. Byliśmy na przykład dzisiaj na pielgrzymce, daleko chodziliśmy. To było fajne. Chodziliśmy najpierw po ulicach, potem w góry, potem w dół góry. Zakończyło się przyjemną mszą, w takiej dość nietypowej, w nietypowych okolicznościach, przy ręcznie niedawno budowanej kaplicy takiej. Ci, co, ci, co na przykład yy, się nie spowiadali, mogli w czasie naszego pochodu się spowiadać. Było kilku księży i oni na samym końcu szli i spowiadali. Także można było na bieżąco. I ogólnie bardzo się cieszymy. Właśnie naj, największą niespodzianką jest ta pogoda, bo to nam umożliwiło dużo ciekawych gier. Bo było, było już mówione, że najprawdopodobniej większość czasu spędzimy w środku namiotu i będziemy się nudzić. A namioty lekko przeciekają i tak. No ale okazało się, że najwięcej wody to wypacamy my przez noc. I bardzo się cieszymy. Mieliśmy wielką grę. To całe tereny przemierzyliśmy wzdłuż i wszerz. Nie ma kawałka ziemi, którego byśmy nie zadeptali jeszcze. No, mieliśmy tutaj wczoraj pokazowe ognisko. Tam właśnie, gdzie palą się te dwa ogniska. W nocy to miejsce, gdzie dzisiaj tam jest kuchnia, przemienia się w nasze centrum rozrywki. Były tu właśnie wczoraj trzy osoby z zewnątrz na pokazie takim.
I dzisiaj zdradzę tak w sekrecie, dzisiaj to przygotowuję, yy, prowadzić będzie zastęp Brzana, czyli ja, bo jestem wodzirejem, i zastęp, no, co tam miał być, chyba niedźwiedź. Także, ale tego jeszcze nikt nie wie. To ma być niespodzianka taka.
Puszcza, puszcza, kraina baśni i wymarzonych snów. Gdy nad nami chylą się drzewa, aby zaszumieć znów. Hej, a szumi cały bór, a my za nim wtór. Chylimy kornie głowy, niech do taktu huczą nam sowy i cały leśny dwór. Hej, a szumi cały bór, a my za nim wtór. Chylimy kornie głowy, niech do taktu huczą nam sowy i cały leśny dwór. Dębie stary, niech twe konary wciąż się nad nami gną. Dzieci twoje zawsze ci wierne, otocz opieką swą. Hej, a w życiu trud i znój, święty symbol twój, chylimy kornie głowy, niech do taktu huczą nam sowy i cały leśny dwór. Wodzu, chwała Tobie, cześć, czynów Twoich wieść, dalekie będą kraje, buki, graby i dęby stare, o Tobie pamięć nieść.